Pierwszy!
Drugi!
No to dobra, możemy się teraz przywitać.
No pewnie, to jesteśmy my, czyli
Skar Pet Show!
Karaoke!
Tym, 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 tym.
No to co?
To co przed nami teraz?
O, tak byśmy trochę dzisiaj pośpiewali może w szampańskim nastroju? <laughs> No to śpiewamy! Pod górkę mam, ale na to się pisałam, tak czy siak.
Do biegu start.
Start!
Sama drogę tę wybrałam, chciałam tak.
O, tak?
Tak!
Czy na moje łzy ja znajdę jeszcze czas? O.
Czy na łzy ja znajdę czas? Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi.
Zamykam oczy,
Byłeś uroczy,
będę udawać, że
już nie boli. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
No właśnie, o co mu chodzi?
No właśnie, o co może chodzić?
A nie wiem, o to się tak zachowuje, jakby mu o pogodę chodziło.
No, może chmury nie te.
O, może nie te chmury, no. Może faktycznie.
Trzeba popatrzeć.
I znów ten typ. On szepcze pronto, pronto, musisz iść.
A brak mi sił. W ten szampan coś za łatwo wchodził mi.
O, coś za łatwo. Czy na pożegnanie znajdę jeszcze czas?
Spojrzę się ostatni raz. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi.
Zamykam oczy,
Byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. No właśnie, o co może chodzić?
No może jednak nie o pogodę, może...
Może oni te skarpetki. <laughs>
A, może tak!
A może nie do pary.
A może jedna pomarańczowa, druga niebieska.
Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co chodzi? Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, oko nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, to aż mogę zjeść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
O co mu chodzi?
O co? O co?
<laughs> I no właśnie, przecież my jesteśmy super, nawet jak czasem nie pasujemy, nie?
No właśnie, co to w ogóle za gościu? A tobie o co chodzi?
Właśnie, o co ci chodzi, gościu albo gościuwa?
No, o co ci chodzi? A tobie o co?
Wszystko jest super, co?
A tobie o co chodzi?
A co, ty chcesz się pokłócić?
A, od razu pokłócić, tylko pytam, o co ci chodzi.
A, ja ci teraz tego nie powiem!
Nie, dobra, idziemy?
No dobra, no to dobra.
O, dobra, czas na nas.
Pa!
To byliśmy my, czyli
Skar & Pet Show!
Show! <laughs> Pa, pa!
<laughs> Pa!
Chodź, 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 chodź.
Dobra, idę, no puść mnie!